Krajobraz Ostródy trochę w ostatnich dniach zmienił się za sprawą pojemników na śmieci. Może i to nic wielkiego, ale biorąc pod uwagę ostródzki problem nieczystości i ich wywożenia, to zawsze coś. Starostwo Powiatowe zainwestowało w kosze.
Obserwujemy przez ten rok, gdzie powiat znowu zarządza drogami powiatowymi na terenie miasta i stwierdziliśmy, że koszy jest na pewno za mało, więc podjęliśmy decyzję o wymianę i zakupie nowych koszy. Tych koszy będzie o 50 sztuk więcej. Mam nadzieję, że znajdą one miejsce w takim usytuowaniu, że będą bardziej widoczne i potrzebne. Dodatkowo zwróciłem się też do zarządu i co będzie miało miejsce również na sesji budżetowej. Zwiększyliśmy środki na sprzątanie i na utrzymanie czystości czy odśnieżenia dróg powiatowych czy chodników na terenie miasta.
Jest nadzieja, że miasto przynajmniej na pierwszy rzut oka będzie czyste. W końcu nadzieja umiera ostatnia. Problem wyszedł na światło dzienne, jest wszechobecny i rzuca się w oczy. Mieszkańcy nie kryją rozgoryczenia i obserwują, jakie działania podejmowane są przez dane urzędy.